Lato upływa, ciesząc się piękną pogodą, czasami bardziej słoneczną, czasami bardziej deszczową. Możemy obserwować różne rzeczy. Może to być albo nieznośny upał i palące słońce lub zupełna przeciwność, czyli ulewa, oberwanie chmury i grad. Niezależnie od tego, w jakich jesteśmy warunkach, jaka jest pogoda, ważne, żeby było ciepło. Bo jak jest ciepło, możemy wszyscy razem udać się na plener rysunkowy, na który już dzisiaj serdecznie zapraszam. I nie będzie to jeden plener, a cały cykl plenerów, podobnie jak w zeszłym roku. W sierpniu będziemy się spotykać w Łazienkach Królewskich w Warszawie. Miejsce jest o tyle fantastyczne, że poza zielenią i zabytkami architektury rezydencjonalnej mamy również zbiorniki wodne, także każdy znajdzie swój ulubiony temat, odbicie siebie w naturze. Myślę, że lokalizacja jest idealna. Czas też jest idealny, dlatego że ci, którzy będą w sierpniu w Warszawie, będą mogli chodzić na te plenery całkowicie bezpłatnie. Wystarczy się do mnie odezwać, napisać, zapisać, żebyśmy wiedzieli, ile nas będzie i mogli zrobić jakieś listy. Wszelkie informacje będą podane w wydarzeniu na Facebooku, a także na stronie internetowej www.artevalore.com, artevalore z kreseczką, arte-valore.com i tam po przejściu do newsów będziecie mogli zobaczyć informacje na temat pleneru. Natomiast na Facebooku, na fanpage'u strony Arte Valore Studio i Galeria będzie to pewnie jeden z ostatnich postów, dlatego że ostatnio social media w ogóle gdzieś tam <clears throat> wyleciały w kosmos i <laughs> zupełnie innymi rzeczami się na chwilę obecną zajmujemy. Natomiast promocja i wszelkie formy przekazu medialnego wrócą już niedługo. Wszelkie obrazy, które zostały namalowane, zostaną wrzucone kiedyś na pewno. <laughs> Natomiast sierpień, plenery, Łazienki, Warszawa, zupełnie za darmo. Zapraszam wszystkich początkujących, zaawansowanych hobbystów, znajomych, nieznajomych. Wydarzenie całkowicie otwarte i całkowicie bezpłatne. Do zobaczenia. Cześć.